Zdrowe, piękne i gęste włosy to marzenie każdej kobiety. Jednak nie każda się z takimi urodziła. Istnieją sposoby, które wzmacniają włosy, chronią je przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi i zapobiegają wypadaniu. Co zrobić, aby mieć gęste włosy? Masz zniszczone włosy? Istnieje kilka sposobów na to, aby znów były piękne. Od czego zacząć terapię na gęste włosy? Na pewno od zbilansowanej diety bogatej w witaminy z grupy B, żelazo, cynk, selen i od doboru odpowiednich kosmetyków. Domowe sposoby na gęste włosy. Istnieje wiele domowych sposobów na to, żeby mieć gęste włosy. Jak wzmocnić włosy i sprawić, aby były gęste? Podpowiadamy, z czego skorzystać. Po pierwsze, czarna rzodkiew. Sok z korzenia czarnej rzodkwi regeneruje i wzmacnia cebulkę włosa, co zapobiega ich wypadaniu. Korzeń uciera się na tarce albo wyciska w specjalnym urządzeniu, a następnie wciera się delikatnie w wilgotne włosy. Następny sposób. Domowa maseczka z jajek na włosy. Wystarczy ubić dwa jajka, nałożyć maseczkę na głowę i zostawić na pół godziny. Po tym czasie myjemy włosy. Jajka zawierają witaminy, które potrzebne są do prawidłowej budowy włosa. Innym sposobem jest czosnek. Stosowanie czy spożywanie tego cudownego warzywa ma same zalety. Aby wykorzystać czosnek do regeneracji włosów, wystarczy przepuścić przez praskę jego ząbki, a następnie wetrzeć w skórę głowy i zostawić na dwadzieścia minut. Po tym czasie wystarczy umyć głowę. Zabieg powtarzamy raz w tygodniu. Po niedługim czasie powinniśmy zauważyć znaczną zmianę. Czosnek zapobiega wypadaniu włosów. Kompres z oliwy z oliwek stosowany przynajmniej raz w tygodniu zapobiega wysuszaniu i łamaniu się włosów. Innym sposobem są drożdże. Pół kostki drożdży wrzucamy do jednej szklanki wrzątku. Mieszamy, aby mikstura uzyskała jednolitą konsystencję. Później studzimy i pijemy. Ze względu na charakterystyczny smak drożdży możemy zacząć od mniejszej ilości picia. Dla mniej odważnych są drożdże w tabletkach. Inny sposób to smarowanie włosów olejem rycynowym. To sposób na gęste włosy stosowany jeszcze przez nasze babcie. Ten specyfik sprawdzi się także w przypadku brwi i rzęs. Niektóre z tych składników nakładamy na skórę głowy, inne pijemy. Dzięki temu możemy zastosować odpowiednią kurację na gęste włosy zarówno od wewnątrz, jak i z zewnątrz. Warto zaopatrzyć się w mydlnicę lekarską, szałwię lekarską, pokrzywę, skrzyp polny albo rozmaryn lekarski, które wzmacniają strukturę włosa od wewnątrz. Wszystkie te sposoby sprawiają, że twoje włosy będą gęste, lśniące i zdrowe. Dokucza ci wypadanie włosów? Te środki również powinny pomóc.
Jak naturalnie wspomóc włosy? Podczas pielęgnacji włosów warto zawsze pamiętać o kilku prostych zasadach. Nie myj włosów w gorącej wodzie, korzystaj co najwyżej z letniej. Przed myciem głowy starannie rozczesz włosy. Podczas mycia unikniesz splątania. Włosy wycieraj ręcznikiem bardzo delikatnie, a następnie wysusz je, ale na możliwie najchłodniejszym nawiewie. Regularnie podcinaj końcówki i olejuj włosy. Zwróć uwagę na to, czy Twoje kosmetyki do pielęgnacji włosów zawierają sztuczne składniki. Staraj się kupować wyłącznie naturalne produkty. Zapamiętanie tych kilku zasad sprawi, że uczynisz pierwszy krok w celu uzyskania pięknych i gęstych włosów.